Elo, wiesz, a znów Pawełek, tak to ten, którego znasz. Ej, Łukasz, co się pchasz? W Roblox grasz, plusa masz. Elo, elo, hej, ej, Pawełek śpiewa sobie, mówię tobie, a Grażyna wraca z łąki, Mipi standard, puszcza bąki. Yo, yo! Ale, ale, słuchaj, chyba ktoś dzwoni? Odbierz ten telefon, bo on dzwonić nie przestanie. Sranie w banie, wielkie lanie. Słyszę w słuchawce brechtanie, ale ej, co? Nic. Aha, bęc, hej, hej, aha, bęc, hej, hej, aha, bęc, hej, hej, aha, bom. Ale szum, ale tutaj szumi cicho. Idziesz cicho. To ten sam, co tańczył w deszczu z krycho. Ale jaja w Roblox gramy. Ej, no dawaj w Roblox gramy. Czy wygramy? Ej, wygramy. A teraz pośpiewamy. Yo! Bęc, bęc, ale yo, bęc, bęc, ale yo, ale shit, moja nuda to jest hit. Jeśli chcesz, to spytaj dziadka, jeśli chcesz, spytaj Agaty. Oni tobie odpowiedzą, że Pawełek jest brodaty. A Oliwka, yo, u niej brody brak. Ale jak? No tak, ale serio, no fuck. Ale jaja nie do wiary, ale jaja no i bęc. Kiedy śpiewam disco polo, kiedy śpiewam nuty moje, wtedy widzę mały klocu, że śpiewamy je we dwoje. Moje nuty o Agacie wpadają ci w ucho, śpiewasz ciągle te piosenki, aż ci w gębie sucho. Jeśli nie dasz teraz lajka, będziesz kluskiem miękkim. Ej, nie dałeś obserwacji, jesteś klocem wielkim. Yo, hej, hej, hello, hej, hej, ale yo, hej, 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 ale bum, Pawełek dziś robi szum, bum, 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 bum. Jacek i Aga, Jacek to nie tata, Jacek po Agacie nosi stare gacie. Powiedz, czemu nie ma dżemu, a więc zamiast dżemu użyj sobie kremu. Krem czekoladowy, obiad jest gotowy. Leci sobie ptak, śpiewam sobie tak, tra ta ta ta. Jacek i Agata, trata, oj dance, dance, trata, oj dance, dance. Jacek suszy gacie, po Agacie na łopacie, a ty załóż buty, idź szybko powiedzieć tacie. Aj u u u, aj aj u u u, aj u u u. Hej Jacu, hej Jacu!
Jacek i Aga. Jacek to nie tata. Jacek po Agacie nosi stare gacie. Powiedz, czemu nie ma dżemu, a więc zamiast dżemu użyj sobie kremu. Krem czekoladowy. Obiad jest gotowy. Leci sobie ptak. Śpiewam sobie tak. Tra ta ta ta.
Jacek i Agata trata, oj dance, dance, trata, oj dance, dance. Jacek suszy gacie, po Agacie na łopacie, a ty załóż buty, idź szybko powiedzieć tacie.
I U U U U I I U U U U I I U U U hej Jacu! Hej Jacu! Hej ho!
Ho.